Jak kupić Ethereum, aby przesłać je z giełdy BitBay na giełdę Binance, a następnie zamienić je na U S D T, abyście mogli zacząć korzystać z sygnałów na forum edukacyjnym Mister Porada. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale pokażę Ci, w jaki sposób możesz zamienić swoje środki, zamienić swoje fiaty na giełdzie BitBay na Ethereum, ponieważ dlaczego Ethereum? O tym powiem Ci w dalszej części, kiedy będziemy już przed ekranem komputera. Następnie pokażę Ci, jak to zrobić, aby kupić, aby wysłać je na giełdę Binance, na której tradujemy, aby zamienić Ethereum na U S D T, ponieważ tradujemy głównie do U S D T. Więc potrzebny Ci jest Tether, czyli odpowiednik dolara na giełdzie, właśnie na giełdzie Binance. Także za chwilkę przejdziemy przed ekran komputera, a jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to pamiętaj, aby subskrybować, aby zostawić łapkę w górę i widzimy się za chwilę przed ekranem komputera, także wbijajcie i lecimy z tematem. Ok, także jesteśmy przed ekranem komputera, zaczynamy kolejne kroki, czyli jak przesłać środki z giełdy BitBay, czyli mamy wpłacone złotówki, mamy wpłacone euro lub funty, które wymienimy na Ethereum. Ethereum następnie wyślemy na giełdę Binance, na której tradujemy, na której są podawane sygnały od naszego tradera. Wymienimy te Ethereum. Dlaczego Ethereum? Ponieważ Ethereum ma małe opłaty, jest dosyć, dosyć szybko się przelewa, dosyć szybko są potwierdzenia w blockchainie, szybciej niż na Bitcoinie, dzięki czemu zaoszczędzimy czas i potencjalną stratę w przypadku, gdyby ruch na giełdzie był w tym momencie jakiś, powiedzmy, niepożądany. Dlatego oszczędzimy sobie ten czas, a przede wszystkim oszczędzimy również na opłatach, jakie są w momencie, w którym wysyłamy nasze środki kryptowaluty z giełdy na giełdę. Więc mamy utworzone również konto na giełdzie Binance. Tutaj nie robiłem Wam instrukcji, jak to konto założyć, ponieważ jest to bardzo proste. Klikacie w link, który znajdziecie w opisie pod tym materiałem, który znajdziecie na mojej stronie. Jedyne, co musicie zrobić, to tak naprawdę podać e-mail, wpisać hasło, potwierdzić na swojej poczcie elektronicznej, że chcecie założyć to konto i będziecie widzieli właśnie taki panel, który widzicie w tym momencie właśnie na ekranie. Więc wchodzimy sobie, wchodzimy na konto na giełdzie BitBay, gdzie właśnie wpłaciliście swoje fiaty, czyli waluty fiducjalne, które wymienimy na Ethereum. Żeby to zrobić, wchodzicie w zakładkę. Żeby to zrobić, musicie znaleźć parę walutową, czyli Ethereum do złotówki. Wchodzimy tutaj w tą zakładkę i widzimy E T H do złotówki. Jeżeli macie dolary, funty czy euro, no to wchodzicie do odpowiedniej zakładki i wybieracie również tym samym schematem Ethereum do danej pary walutowej. Wybraliśmy Ethereum do złotówki, chcemy kupić. Jeżeli chcemy kupić, To kupujemy, tutaj mamy napisane kup i wybieramy, tak jak wspominałem Wam w poprzednim materiale, pokazywałem Wam, jak opłacić subskrypcję na naszym forum. Wybieracie pierwszą wartość, ponieważ jest to, jak zauważycie, najniższa, czyli dla Was najkorzystniejsza cena. Widzimy, że każde kolejne oferty wystawione są to oferty droższe, ale bardzo ważne, aby zobaczyć, ile ktoś chce sprzedać. Przykładowo tutaj ktoś chce sprzedać za sześćdziesiąt złotych, więc jeżeli Wy chcecie zakupić za tysiąc dolarów, no to tutaj z tej oferty nie skorzystacie, więc musicie po prostu wybrać tą ofertę i kliknąć, że chcecie wybrać całość. Przykładowo klikamy tutaj, odznaczamy sobie to i tutaj wpisujemy, załóżmy cztery tysiące złotych. Więc zbierze nam kolejne oferty lub wystawi ofertę na kupno. Kiedy będziecie wiedzieli, że już wasze Ethereum jest zakupione, że już wykupiliście za wszystkie swoje środki w fiatach właśnie to Ethereum, które chcecie wysłać. Tutaj będziecie widzieli, że nie macie środków właśnie w pelyny, macie wykupione Ethereum i nie będzie wystawionych tutaj żadnych ofert w zakładce wszystkie moje oferty. Jeżeli będą, cena zacznie się zmieniać, musicie to anulować i jeszcze raz to wykupić. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, jesteś moim partnerem, który chce dołączyć do forum, już dołączył do forum, a ma z tym problem, spoko, nie ma problemu, połączymy się na Zoomie, zrobimy to wspólnie. Więc kupiliście już Ethereum, to co dalej? Idziemy na nasze konto na giełdzie Binance. Wchodzimy w zakładkę portfel, portfel spot. Teraz musimy znaleźć nasz portfel, na który musimy wysłać, czyli portfel giełdy Binance, na której dojdzie nasze Ethereum, czyli wpisujemy sobie tutaj E T H i widzimy, że mamy Ethereum. I co musimy zrobić? Wpłatę, więc klikamy wpłata, po czym pokazał nam się adres, wybieramy E R C dwadzieścia, kopiujemy ten adres, widzimy, skopiowało się, wracamy na giełdę BitBay, wchodzimy w zakładkę portfel, wybieramy nasze Ethereum, klikamy wypłata, wklejamy, wyślij do, wklejamy nasz adres portfela i klikamy tutaj wypłać całość. No chyba że nie chcecie wypłacić całości, no to taką wartość, jaką chcecie wysłać. Klikamy wypłać, potwierdzacie to kodem zabezpieczającym, czy to Google Authenticator, czy kodem S M S, czy kodem, który przyjdzie Wam na waszego maila. To już od Was zależy, w jaki sposób zabezpieczyliście swoje konto. Po kilkunastu minutach możecie zaobserwować, że środki dojdą na giełdę Binance, po czym to się dowiecie, dostaniecie maila od giełdy Binance, że środki zostały zaksięgowane, więc wracacie na giełdę Binance. Następnie wchodzimy tutaj w ten kwadracik Exchange i chcemy sprzedać nasze Ethereum, więc wybieramy sobie tutaj w zakładce Fiat, wybieramy U S D T i tutaj szukamy E T H, czyli znowu wpisujemy E T H i widzimy, że nam wyskoczyły tutaj różne możliwości. Wybieramy E T H U S D T. Bardzo ważne, E T H U S D T. Widzimy tutaj po lewej stronie, że mamy zakładkę E T H U S D T, że jest to wykres tej pary walutowej. Po czym zjeżdżamy na dół, tutaj widzimy gdzieś swoje środki, widzimy nasze Ethereum, które chcemy sprzedać. Wybieramy pierwszą wartość zieloną, ponieważ tutaj właśnie ktoś chce sprzedać daną ilość Ethereum. Tutaj widzicie, to są dolary, a to są ilości Ethereum. W tej kolumnie są ilości Ethereum, które ktoś chce sprzedać, a tutaj wartość dolarową. Przykładowo, jeżeli macie cztery tysiące złotych, czyli tysiąc dolarów, no to spokojnie klikacie cyk i sprzedajecie. Patrzycie, czy po lewej stronie pokazały się Wam tutaj U S D T i czy są jakieś zlecenia otwarte. Jeżeli nie ma żadnych zleceń, a Wasze Ethereum ma saldo w tym momencie zero, macie tysiąc dolarów na swoim koncie, to znaczy, że jest wszystko dobrze i teraz trzeba wykonać kolejny krok. Macie już wykupione U S D T, którymi będziecie handlowali, będziecie korzystali z sygnałów dostępnych na forum. Teraz musimy przejść do zakładki dyrektywy, gdzie zagrywamy na futuresach. Czym w ogóle, jaka jest różnica między futuresami a właśnie giełdą spot? Na tradycyjnej giełdzie, czyli na takim wykresie, na którym jesteśmy teraz, możemy kupić dane aktywo, jakim w tym wypadku jest jakiś projekt, czyli inaczej mówiąc kryptowaluta. Jednak różnica między zarabianiem na rynku kryptowalut spot a rynkiem futures czy kontraktów futures na innych giełdach jest taka, że możemy zarabiać na wzrostach i spadkach, jeżeli chodzi o kontrakty futures. Natomiast kupując daną kryptowalutę, dane aktywo, nieważne czy to jest kryptowaluta, złoto, czy waluty fiducjalne, czy akcje, zarabiamy w momencie, w którym te wartości wzrosną, czyli jeżeli kupiliśmy Ethereum po pięćset dziewięćdziesiąt dolarów, to zarabiamy dopiero w momencie, w którym ta cena jest wyższa, czyli przykładowo będzie sześćset dolarów, wtedy zarobiliśmy te x procent. Natomiast jeżeli cena jest niższa, no to wtedy nie zarobiliśmy i musimy czekać na sprzedaż po wyższej cenie niż cena zakupowa. Na futuresach nieważne, czy gramy na wzrosty i spadki, możemy zarabiać, ponieważ my gramy i obstawiamy, można powiedzieć w cudzysłowie, na to, że cena będzie spadała i nas to nie interesuje, czy cena Ethereum spada, czy cena Ethereum rośnie. Jeżeli nasza analiza jest dobra, czy analiza naszego tradera jest dobra, możemy po prostu zarabiać na wzrostach i spadkach. Przepraszam Was za te dźwięki, które tutaj słyszycie, ale nie mam innego miejsca, żeby nagrywać, a jest tu obok hotel, jest tu obok dużo dzieci, które lata i ludzie różni tutaj się kręcą. Co chwilkę próbuję przerwać to, nagrywać ponownie, ale po prostu się nie da uniknąć tych różnych dźwięków, więc mam nadzieję, mówię tutaj blisko do mikrofonu, że słyszycie mnie wystarczająco dobrze. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam, jaka jest różnica. To jest podstawowa różnica, czyli na giełdzie futures możemy grać na wzrosty i spadki wszystkich kryptowalut, natomiast jeżeli chodzi o giełdę spot, czyli tradycyjną giełdę, Zagrywamy i zarabiamy w momencie, w którym dopiero dane aktywo wzrasta, czyli cena jest wyższa niż po cenie, której kupiliśmy. I to jest ta różnica, że jeżeli kupiliście Ethereum i macie powiedzmy tysiąc dolarów w Ethereum, to zarobicie dopiero kiedy Ethereum zacznie rosnąć. A jeżeli macie tysiąc dolarów w U S D T, to możecie zagrywać każdą inną kryptowalutę dostępną na futuresach. I nie musicie patrzeć, czy Ethereum rośnie, czy nie, tylko możecie zagrywać na wzrost Ethereum, Bitcoina, Litecoina i każdej innej kryptowaluty, która jest po prostu dostępna. Ok, sprzedaliśmy swoje Ethereum, kupiliśmy U S D T, którymi będziemy zagrywać. Wchodzimy w zakładkę derywatywy U S D T Futures. Teraz musimy nasze środki, czyli U S D T, przesłać z giełdy spot, za które, na której moglibyśmy kupić jakieś kryptowaluty, na giełdę Futures, czyli tak jakby inną możliwość, jaką daje giełda Binance. Musimy teraz przesłać nasze środki, czyli U S D T, na giełdę Futures, więc klikamy w zakładkę Transfer, wybieramy portfel Spot, wybieramy, jaką wartość chcemy przesłać na naszą giełdę, czy to dwadzieścia pięć, czy pięćdziesiąt, czy siedemdziesiąt, czy sto procent, czy po prostu wpiszecie daną wartość. Po kliknięciu przykładowo tysiąc dolarów potwierdzamy i nasze środki, czyli z portfela Spot U S D T, zostaną przesłane na giełdę Futures. Teraz już możecie zacząć korzystać z sygnałów pod warunkiem, że zdaliście egzamin i jesteście już do tego przygotowani, a zapewne już tak jest, także życzę Ci powodzenia, życzę Ci, żeby hajs się zgadzał i niech Bitcoin będzie z Tobą. Widzimy się w kolejnym materiale. Jeżeli masz pytania, jeżeli jesteś u mnie w zespole, jeżeli jesteś, działasz razem ze mną, napisz do mnie i pomogę Ci to wszystko ogarnąć. Także do zobaczenia. Piona.